Cześć, witam ponownie. Troszkę roboty już jest zrobione.
Na tych zdjęciach to wygląda, jakbyście
Tu już mam poczyszczone,
Wiadomo.
wymyte uchwyty sprężyn.
Tak rozglądają się do ciebie
Musiałem je troszkę po, poregenerować, bo tutaj były powybijane już te uchwyty.
Nie wiem w sumie, ale
A taką najprościejszą metodą i myślę, że troszkę będzie nawet bardziej podparte.
Przyszłości, więc zadam takie ostrożne pytanie.
Są wspawane yy, takie płaskowniczki.
Chyba
Yy, co dalej? No już jest rama cała wyczyszczona, wymyta, odtłuszczona, yy, podmalowanie, yy, uchwyt pod, pod wał też jest gotowy.
Oczywiście Damianowi i Tylko że ma czasu. Sara, życzę ci wszystkiego dobrego, ale myślę, że spotkają cię same najlepsze
Jest pięć dziur do, regula- do regulacji. Wał też już gotowy.
Chociaż tak w środku nocy, bez sensu.
No będzie później malowany na czarno. Tu już są sprężyny. I co? Tu jeszcze mi zostały talerze do wyczyszczenia. Poregenerowałem te piasty. Tych, gdzie były powybijane łożyska, są powstawiane nowe łożyska, nowe uszczelniacze. I no, będą gotowe do malowania. Może jutro to pomaluję. I myślę, że gdzieś w przyszłym tygodniu zacznę to składać, żeby to doschło. No i co? I będziemy się widzieć już chyba na finiszu. Jak to będzie wszystko wyglądało, jak to będzie złożone. Co tutaj więcej? No wał jest, wał jest regulowany, podnoszony normalnie do góry. Zapiera się tutaj o te, o te, tu będą sworznie porobione, na razie są śruby. No i tyle. I bierzemy się za malowanie. Będzie położony podkład epoksydowy. A co do koloru, bo już jest wybrany, to już, to już zobaczycie na końcu. Będzie taka niespodzianka. Na pewno to nie będzie czerwień. Także możecie zobaczyć w przyszłym, to, w przyszłym, w przyszłym odcinku. Także na razie trzymajcie się.